Tomasz Podgórski po raz pierwszy od 3 miesięcy zagraliście na Zielonej Murawie mecz. Jak się biegało?
No na pewno nieco inaczej niż na tych sztucznych boiskach, jednak musimy również się przyzwyczaić do tych zielonych już jak najszybciej, bo przyjdzie nam grać pierwsze mecze ligowe oczywiście na zielonych płytach, także pozytywnie, że tutaj te boisko tak było przygotowane i udało nam się na nim zagrać.
Polonia to na pewno wartościowy sparring partner, w końcu drużyna z Ekstraklasy.
No na pewno każdy zespół z ligi wyżej prezentuje inny styl i to był pozytywny sparring, który udało nam się tutaj zagrać i szczególnie cieszy to też, że to było te zielone boisko, właśnie tak jak pan mówił, bo cały czas trenujemy na tych sztucznych i to jest zupełnie, zupełnie inna gra.
Trener Marcin Brosz tym razem nie dokonał zmian radykalnych w składzie. Wyglądało to tak, jakby miał grać zespół, który zagra przeciwko Odrze Wodzisław.
To znaczy, no zobaczymy, 2 tygodnie nam zostało do pierwszego meczu, na pewno trener ma jakąś koncepcję zespołu i stara się ją wdrażać i zobaczymy w cykl przygotowań w tych ostatnich 2 tygodniach, jak to się będzie kształtowało też na tym ostatnim sparingu i na pewno ten skład będzie zbliżony do tego ligowego.
Nie ma w zespole zbyt dużo nominalnych napastników, stąd twój występ przez chwilę dzisiaj na czubie.
No nie powiedziałbym tak, bo trójka zawodników tych ofensywnych, dwóch skrzydłowych i wysunięty u trenera Marcina Brosza ma grać wymiennie, także czy to ja zejdę na szpic ataku, czy jestem z boku, to powinno funkcjonować wymiennie.
Ty byłeś chyba najbliższy strzelenia gola dla Piasta Gliwice. Może pamiętasz tę akcję?
No na pewno Marcin super tam odebraliśmy piłkę w środku pola, taką prostopadą mnie uruchomił i no nie wiem, tam ja się wywróciłem przy tym strzale, także nie widziałem, ale podobno nie dużo zabrakło.
A fizycznie i zdrowotnie jak się czuje Tomek Podgórski przed rundą wiosenną?
No myślę, że coraz lepiej i w następnym meczu będę się starał też to pokazać, że fizycznie na pewno się czuję mocny.
Jakub Szmatuła, zagraliście dzisiaj przeciwko ekstraklasowej drużynie i miałeś sporo pracy, tak, w tym meczu?
No w pierwszej połowie nie za bardzo, ale w drugiej wydaje mi się, że kilka sytuacji Polonia stworzyła.
No ja myślę, że wywiązałem się z zadania w miarę dobrze, no zagraliśmy na zero, mogliśmy coś strzelić, ale myślę, że no remis jest taki w miarę sprawiedliwy.
Właśnie, w pierwszej połowie Piast przez długie okresy przeważał. To oglądałeś ten mecz bramki? Podzielasz moje zdanie?
Tak, myślę, że tak i nawet rozmawiając tu z trenerem Trzeciakiem, też stwierdził, że graliśmy dobrą piłkę, oddaliśmy na pewno więcej strzałów niż Polonia. No nie przełożyło się to na bramki, ale myślę, że pierwszy taki mecz na zielonej płycie, cały czas trenowaliśmy w sumie na sztucznej, no nie wyglądało najgorzej to.
W drugiej połowie pod koniec Poloniści przycisnęli. Czy to wynikało już z braku sił, czy też z większej inicjatywy gospodarzy?
No trudno powiedzieć, ja myślę, że tak jak pan powiedział, w pierwszej połowie myśmy przeważali, w drugiej troszeczkę Polonia, ale summa summarum jest taka, że no 0-0 jest, myślę, że sprawiedliwe.
Czy to, że zagrałeś przez 90 minut, oznacza, że wyjdziesz w pierwszym meczu ligowym bramce Piasta?
No ja pracuję ciężko na to, żeby wyjść w tym meczu, decyzja należy do trenera.
Ale czujesz się dobrze.
Tak, czuję się dobrze, ciężko przepracowaliśmy ten okres przygotowawczy, są jeszcze 2 tygodnie, trzeba udowadniać na treningach, że ta dyspozycja jest dobra.